Witam miłośników przyrody, pięknych krajobrazów nad górskim potokiem w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego. Trudno wyobrazić sobie Beskidy bez górskich potoków. Są one tak oczywistym elementem krajobrazu, jak szczyty, jak lasy, jak zmęczenie po całodziennej wędrówce. To właśnie górskie potoki dają turystom chwilę wytchnienia podczas długich wędrówek, szczególnie w upalne dni, bo wtedy właśnie możemy usiąść nad potokiem w cienistej dolinie i zażyć odrobinę ochłody. Dziś obejrzymy sobie jeden z potoków, pójdziemy w jego górę i zobaczymy, jak taki potok kształtuje się wraz z wysokością. A więc czym jest potok? Potok jest naturalnym ciekiem, który spływa w terenie o dużej deniwelacji, czyli w terenie o dużych różnicach wysokości. Woda spływająca właśnie po takim stromym zboczu spływa bardzo burzliwie. Im bardziej stromy, im większa jest ta deniwelacja, tym potok ma bardziej burzliwy charakter. I jest wtedy też coraz bardziej głośny, co zresztą tuż za mną słychać, choć tu wcale akurat ta deniwelacja nie jest bardzo duża. Ale jeżeli potok spływa po takim terenie bardzo stromym, wtedy wody płyną bardzo burzliwie, szczególnie po intensywnych deszczach czy po roztopach wiosennych. Spływając bardzo stromo, woda cały czas preparuje dno, po którym spływa. I tutaj już wszystko zależne jest od tego, jakie warstwy skalne tworzą to dno i wtedy podczas tworzenia się koryta, które właśnie powstaje w wyniku tej erozyjnej działalności wody, tego silnego uderzenia w dno, tego wysokiego spadku, bo wtedy prędkość wody jest bardzo duża, więc ta siła uderzenia też jest duża, to koryto przybiera różny kształt, jeżeli chodzi o jego przebieg. Im bardziej te skały są różnorodne, bardziej podatne lub mniej podatne na erozję, wtedy potok ma bardziej kręty charakter, w sensie jego koryto. Woda potrafi wtedy wypreparowywać takie bardzo kręte koryta swojego przebiegu.
Spływa sobie więc z gór potok, tak jak tu wokół mnie widać. Ale potok w swoim biegu posiada trzy charakterystyczne etapy. Na samej górze, na samym początku jest bieg górny, czyli ten obszar źródliskowy, tam gdzie potok ma swój początek. Taki obszar źródliskowy ma przeważnie kształt takiego leja. Tam właśnie gromadzi się woda, która tworzy yy, z czasem potok. Następnie mamy bieg środkowy, czyli już potok spływa w dół po zboczu, już tworzy koryto, już to koryto posiada. Woda tutaj spływa szybko, no w zależności oczywiście od deniwelacji, ale spływa w dół bardzo, bardzo szybko, bardzo kręto i bardzo burzliwie. Aż w końcu mamy bieg dolny. Na samym dole, gdzie ta prędkość się już wytraca, nachylenie jest coraz mniejsze i w końcu potok wpada do innego potoku albo też do rzeki. Szczególnie w przypadku rzek, to już są tereny niżej położone, bardziej takie płaskie, rozległe i tam potok całkowicie traci już ten swój taki silny charakter. Tworzy się taki stożek, można powiedzieć, rozlewiskowy, gdzie już osady wszelkiego rodzaju, które potok niesie, osadzają się i mamy taki obszar, gdzie potok wpada do rzeki. Więc mamy takie trzy charakterystyczne elementy w biegu górskiego potoku. No najbardziej efektowny jest właśnie ten bieg środkowy, bardzo burzliwy, bardzo efektowny, ponieważ woda po pierwsze bardzo głośno szumi, tak jak teraz tutaj, czasami nie słychać nawet, co się myśli. Jest to wizualnie bardzo ładne, piękne zdjęcia wychodzą w takich miejscach. No i oczywiście taki potok tworzy też serię kaskad, wodospadów, które są często bardzo ładne i bardzo wysokie. Ale trzeba sobie powiedzieć, skąd się bierze woda, która zasila te potoki, dzięki którym w ogóle te potoki powstają. Bo przecież to nie jest tak, że potok nagle jest, ale musi mieć też swój początek, jakąś genezę. Otóż w terenie, na różnych wysokościach, w różnych miejscach pojawia się na powierzchni woda. Może się pojawiać pod postacią skoncentrowaną, w postaci źródeł lub też nieskoncentrowaną. I wtedy mamy na przykład wysięki. Wysięki to są takie miejsca, w których wody gruntowe wydostają się na powierzchnię, nawilżają tą powierzchnię, ale jeszcze nic się nie dzieje, grunt jest wilgotny. Natomiast mogą być wysięki. Sytuacja jest wtedy podobna, z tym, że to natężenie jest tak duże, iż już powolutku ten nasączony grunt, na nim tworzą się delikatne stróżki wody i one sobie spływają, łącząc się ze sobą w coraz większe strugi.
Mogą też być wykapy. Bardzo często to można zaobserwować, jeżeli jest jakaś warstwa skalna nasączona wodą i z niej ta woda się po prostu wysącza, wykrapla się i woda skapuje, skapuje, skapuje i też tworzą się poszczególne stróżki, które łączą się ze sobą. I właśnie te miejsca tworzą takie fragmenty terenu, z których powolutku woda gromadzi się w coraz większe cieki wodne, coraz bardziej intensywne i powolutku w takim wielkim obszarze źródliskowym, załóżmy, tworzą się źródła potoku, tak to się mówi. I tam właśnie jest początek tego cieku, który tworzy później potok. Oczywiście te różne stróżki łączą się ze sobą systematycznie, coraz niżej jest ich coraz więcej, potoki też się ze sobą łączą i tej wody płynie coraz więcej, aż uchodzą one do rzek i dalej, dalej, dalej rzekami aż do morza. Wędrując w górę potoku, możemy zaobserwować, jak silna jest działalność erozyjna wód spływających po takich stromych zboczach. Wiadomo, tam wyżej, gdy tej wody płynie jeszcze niewiele, ta siła jest mniejsza i procesy erozyjne tworzące koryto potoku są wolniejsze. Ale im to natężenie jest silniejsze, jest bardziej stromo, wody płynie coraz więcej, bo ona przecież się kumuluje wraz ze spadkiem yy, źródła wody. Yy, wtedy ta siła jest tak duża, iż robi się coraz głębsze koryto potoku. Woda rzeźbi, to dno rzeźbi. Oczywiście trwa to bardzo, bardzo długo, czego my tak na co dzień nie widzimy, ale to cały czas proces trwający, który cały czas modeluje dno. I teraz, jeżeli spojrzymy na taką dolinkę w takim intensywnym biegu, to zobaczymy, iż koryto posiada kształt litery V. V-kształtny przekrój koryta potoku. Wiadomo też, że no nie wszystko jest takie idealne w kształcie V, bo przecież mamy brzegi, jest urozmaicona ta rzeźba tych brzegów, te skały też są różnej twardości, ale generalnie jest to właśnie taki kształt V-kształtny, tak to można określić. I woda spływając tworzy właśnie taką dolinkę, takie koryto o przekroju litery V. Szczególnie w tym środkowym biegu potoku, bo niżej to wiadomo, wszystko się już bardziej rozpłaszcza, ta dolina też staje się coraz bardziej szersza, a w górnym biegu, tam gdzie jest lej źródliskowy, jeszcze ten yy, kształt litery V nie jest tak mocno wy, wypreparowany. Ale są to rzeczy, które można dostrzec, wędrując wzdłuż potoku, obserwując, jak kształtuje się jego przebieg.
Warto też wspomnieć, iż cieki wodne, takie jak potoki, mogą być stałe bądź okresowe. Generalnie dominują te stałe. One są zasilane przez źródła, przez wycieki, przez wykapy, a także wspomagane przez wodę z opadów, czy też wodę z roztopów wiosennych, gdy śnieg topnieje i schodzi z gór. Ale mogą być oczywiście cieki okresowe. One pojawiają się zazwyczaj wtedy, gdy mamy opad deszczu, szczególnie taki długotrwały, czy też intensywny, wtedy woda gromadzi się w jakichś zagłębieniach, nierównościach i spływa sobie w dół. Albo wiosną, gdy śniegi spływają z gór, topiąc się, wtedy nawet jak spłyną całkowicie, to jednak grunt jest nasączony bardzo intensywnie wodą i ona też może się jeszcze jakiś czas gromadzić i wtedy te stróżki wody spływają sobie w dół. Generalnie jednak najwięcej jest cieków stałych, takich, które cały czas płyną, są zasilane wodą. Nawet w okresach takich bardziej suchych jakoś ta woda udaje się zgromadzić w niewielkich ilościach i potok zazwyczaj płynie. Jeżeli chodzi o nazewnictwo potoków, to w odróżnieniu od rzek, które są duże, stałe i zazwyczaj mają nazwy, potoki nie zawsze. Większość potoków w górach w zasadzie nie ma nazwy. Nazwy pojawiają się na tych bardziej może dużych, znanych potokach. Są to nazwy oficjalne, ale mogą być też nazwy lokalne, nadawane przez mieszkańców okolic, którzy bardzo często różne miejsca, różne obiekty w jakiś sposób sobie oznaczają własną nazwą. Generalnie jednak bardzo dużo potoków nie ma nazw, co zresztą jest zrozumiałe, bo tych potoków jest setki, tysiące, mniejszych lub większych i ciężko byłoby wszystkim wymyślić jakąś nazwę. A ciekawostką, którą można zaobserwować, no nie w każdym miejscu, ale bywają i takie, to są kotły eworsyjne. W miejscach, gdzie woda bardzo mocno spada i bardzo z dużą siłą, wtedy potrafi wydrążyć w dnie takie właśnie zagłębienie zwane kotłem eworsyjnym. Oczywiście to też jest proces, który trwa bardzo, bardzo długo, bo ta woda spada cząsteczkami różnych piasku, skał, żwirów, uderza o dno, szoruje, pogłębia cały czas, ale pod takim spadkiem, głównie pod progami skalnymi, mogą trafiać się kotły eworsyjne. To są zagłębienia o różnej głębokości, czasem kilkadziesiąt centymetrów, a czasem i pięć metrów. Taki przykład mamy w Sopotni Wielkiej pod wodospadem. Są takie miejsca, też warto na nie zwrócić uwagę. O, choćby tutaj. O. Tutaj mamy, jak tak na oko patrzę, ze trzydzieści, no czterdzieści centymetrów głębokości właśnie ta spadająca woda przez długi okres, uderzając o dno, szorując tym materiałem na dnie, spowodowała, że to cały czas to, to dno się pogłębia i ten kocioł też się pogłębia.
Na temat potoków można by jeszcze mówić bardzo, bardzo długo, ale ja starałem się wybrać takie cechy charakterystyczne, czy zagadnienia charakterystyczne związane z potokami, które można zaobserwować bezpośrednio będąc w terenie, wędrując sobie gdzieś na wycieczce górskiej, bo przecież wzdłuż szlaków bardzo często też przepływają potoki i nieraz siadamy podczas wycieczki nad brzegiem potoku, aby się schłodzić lub po prostu odpocząć. Cóż, zapraszam więc do Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego, Parku Krajobrazowego Beskidu Małego i Żywieckiego Parku Krajobrazowego, aby podziwiać wspaniałą, piękną przyrodę tej części Beskidu.